Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Drakei i powracamy do Assassin's Creed Brotherhood. I okej, przed nami mamy rozpoczęcie kolejnego questa z agentami Templariuszy, ponieważ tak, między odcinkami zdecydowałem się, w jakiej kolejności co będę chciał teraz zrobić, czyli agent Templariuszy, bardzo blisko mamy questa głównego, zapewne dla Bartolomeo, sądząc po tym, że odbywa się w koszarach. I ewentualnie, jeśli potem zostanie nam się troszeczkę czasu, to ogarniemy sobie questa mm, związanego z Krystyną, aczkolwiek wszystko w swoim czasie. Najpierw zagadamy do, do tego dziwnie schowanego pana. Co tam, mistrzu?
Get down! He's still out there!
Who?
One of Borgia's dogs. He tried to build a resistenza. He came to our house and began firing his arquebus. My poor little Anna, she's... I've got to get back.
Just one shooter. He will be easy to overtake. He cannot be very accurate. Hmm. Merda.
He will kill us if we stay here. Listen, I will run to the next pillar to draw his fire. Try to flank him.
Pole rażenia. Gaspar de la Croix strzela do wszystkich ze wzniesienia. Okej. Dostanie, prawda?
Adesso basta!
Totalnie się nie spodziewałem. Wow, gościu był całkiem blisko. Myślałem, że coś...
I don't scare easily.
Strzał z tej odległości nie był jakiś super wymagający.
Ah! I see him! There!
Wracaj tutaj. Tak, kolejna oczywiście postać z Multigen. Aj. Jak mnie wkurza to, że teraz, wiecie, jeszcze teraz w sensie, gadżety są, wszystko jest pod tym samym klawiszem, pod kwadratem.
Why won't you die?
Bo nie trafiłeś?
Get him!
Proszę bardzo.
Requiescat in pace.
To, jak, jak on się nazywał? Profesor, odkrywca... Zamknę mu oczy, które ma za okularami i posmyram po brodzie, bo jest gładka.
I see him! Go!
Dobra.
Go! Faster! There he is! Get him!
Ale pierdolnęliśmy. Miał być tak ładnie. Okej, i tak jak mówiłem, tutaj zapewne gdzieś blisko mamy Bartolomeo. No proszę, jest po prostu po przeciwnej stronie, tak więc od razu przechodzimy do tego. A tutaj mamy windę, o ile się nie mylę. A, tak właśnie. Tak jak zapamiętałem. Op.
I have sent my
Generalnie na-, należałoby rozesłać asasynów, bo wszyscy powracali.
A, to, a, myślałem, że to już tutaj, a to kawałek dalej najwidoczniej. E, na szczęście tylko kawałeczek.
Who goes there?
Salve to you too.
Ezio! I was expecting my wife.
E, o, co?
You know, that does not surprise me.
The French puttane have us under pressure.
Tell me about their general, this Baron de Valois.
Cesare persuaded King Louis to lend him an entire army to defeat me.
De Valois, tak to się czyta, okej.
I'm flattered.
Where can I find him?
It's only a matter of time before I have Valois by the throat. We have them in retreat.
No właśnie, kuźwa, widzę.
They seem to be getting closer.
The situation is under control. Close the gates! Bene, so maybe I could use a little help.
Tak, Bartolomeo. Kontrolujesz sytuację. Jasne. Totalnie. Dobra. Przypadkowo coś asasynów w ogóle, nie?
Ezio, shut the gate!
No, mam tutaj trochę ludzi do zabicia.
They're coming from the other side!
Jezu! Łatwo ci mówić, kuźwa. Zamknij bramę, idą ze strony. Jasne, no kuźwa, stary.
Defend the other entrance! The other entrance!
Dalej. Jezu Chryste, asasyni do pomocy. Walczcie. Co za, za chaotyczne gówno.
Secure the barrack! Come again! Bianca thirsts for French blood!
Dobra. Jest, chyba jest spokój. Dobra, dobra, Ezio, już.
We are surrounded!
Przytrzymaj, aby opuścić. No, przytrzymuję. Dobra, poszło. Pierwsza opuszczona.
Ezio, shut the gate!
No kuźwa, zamknij ten ryj. Opuściłby się wcześniej, nie byłoby problemu.
They're coming from the other side!
No, już nie ma drugiej strony, w tym momencie jest tylko jedna strona. Zabierać mi te konie stąd.
The other entrance!
Nasi asasyni tutaj przydali się to całkiem, całkiem konkretnie.
Baron de Valois signals from the field.
Wyrównali przewagę liczebną.
Bonjour, Général d'Alviano. Êtes-vous prêt à vous rendre?
Why don't you come closer and say that?
You must learn how to speak French. It would mask your barbaric sensibilities.
Perhaps you could teach me, and I would instruct you in fighting, since you seem to do so little of it.
As amusing as this parley has been, I'd like your unconditional surrender before sunrise.
Mogę do niego strzelić?
Ha! My Lady Bianca will whisper it in your ear.
I believe another lady might object to that.
Mio marito vi ammazzerà tutti!
I'll kill you for tutto francese!
Calm down for your wife's sake. You know my terms. Enter my camp unarmed at dawn. And practice your French. Soon all of Italy will be speaking it.
I'll get you, pezzo di merda, figlio di puttana!
Nie wesoło, idź za Bartolomeo. No okej. W sensie jedź na koniu za Bartolomeo. To miałaś na myśli, gro, tak? Swoją drogą uwielbiam, że w tej sekwencji najwidoczniej wrogiem jest stereotypowy Francuz. Z akcentem, manierami, wąsem i tak dalej. Jeszcze z koroną na głowie.
Roma will emerge from this corner.
Mam jakiś plan, tak? A nie tak, że tylko jedziemy, bo jedziemy, co?
This is their camp?
Bardziej zamek.
You steal a man's wife and then go hide inside a fortress? Nothing hangs between your <laughs> thighs. In fact, there is a hole there, so deep it reaches into the maledetto inferno!
What good are you to her dead? We will regroup and fight through the gates as we did at the Arsenale.
The entrance is thicker with Frenchmen than the streets of Paris.
So we will climb the battlements.
They cannot be scaled. Pantasilea would know what to do. Maybe this is the end. I enter at dawn bearing gifts, and hope that coward spares her life.
Perché non ci ho pensato prima?
What did I say?
Call your men back to the barracks. I will explain there.
You better have something good.
Zawsze mam.
Fall back!
Uroczo. A teraz, poka- teraz Ezio zademonstruje, jak łatwo wejść przez te mury. Już, proszę bardzo. Bartolomeo mówi ci o nieprzekraczalnych murach, prawda?
I will kill... That one looks familiar.
Where? Merda! Which way did he go?
Okej, dobra. To było krótkie zadanie. Zaraz zobaczymy, w którym miejscu możemy jeszcze coś podziałać w miarę blisko. Czy tutaj będziemy mieli... O, kolejny agent Abstergo. Znaczy Abstergo, ale agent Templariuszy. To mam... Aha, kolejne wejście do tunelu do odbudowania. O, i mam kolejną wieżę. Hmm, hmm, wieża. Dobra, nie, najpierw, najpierw agent Abstergo. To są krótkie, krótkie zadanka, jednak warto je zrobić. Potem może spalimy wieżę Borgiów. Co tam, panienko? Wow.
Madonna.
Don't! Hasn't he hurt me enough?
I will not touch you. What happened here?
Auguste, my beloved husband. He believes he owns this neighborhood.
The Borgia have given it to him.
He once made signs for the shops in the district. But now he posts lies for the Borgia and hurts those who stand in his way.
Like you. Where is he?
He spends his days locked in his workshop, but I may know how to goad him out.
Kontrpropaganda, okej.
How?
Tear down the signs he has posted throughout the district. His pride won't stand for it.
Grazie.
Da się zrobić. Ulotki Borgiów, co? O, to dobra, tego pana też raczej kojarzę z multi. Gościu wygląda jak krasnolud generalnie. Jak całkiem wysoki krasnolud, ale no, wiecie, o co chodzi. E? A, że to. Haj, co... Swoją drogą, kiedy ta babka mówiła o szyldach, myślałem, że chodziło, wiecie, o takie przybijane drewniane szyldy, a nie o ulotki ponalepiane na ściany budynków. Swoją drogą uwielbiam, że najwidoczniej teren z ulotkami jest strzeżony przez straż. To, to jest spoko. To dobra ochrona dla paru zwitków papieru, nie?
How was that?
Ogarnijcie moje ruchy, panowie.
A, to jest po prostu teren wieży, okej. To może mi utrudnić zadanie. Mogę najpierw odbić wieżę, potem ruszyć na agenta, nie? Okej, tutaj mamy frajerów dwóch. Dobra. Miniemy dupków. Na szczęście straży nie ma zbyt dużo. Póki co. Wyjdziemy za obszar poszukiwań. Zobaczymy, jak daleko uda mi się zajść w ten sposób. No i, o, tu już jest więcej straży niestety. Shit. Być może łatwiej będzie najpierw pozbyć się wieży, a dopiero potem uderzyć na, na nasze zadanko. Prawdopodobnie tak będzie łatwiej. Mm. Come on! Czemu nagle spojrzeliście w górę, frajerzy? Gówno widzieliście. Lamusy. No niestety nie zbliżyłem się zbytnio do wieży, co było w sumie moim zamiarem. Tam są, tam ci są odwróceni tyłem. Ci są kuźwa odwró- odwróceni przodem. Są za daleko, żebym zrzucił się na nich z ostrzami. Mogę zawsze w sumie. A? Znaczy tam ci przyjdą. No nie, zostali zlani na szczęście. To było chyba marnotrawstwo deszczu strzału, ale no dobra. Nie przekradłbym się przez nich inaczej. Ale nade mną jest... O kuźwa. Szybka akcja, szybka akcja. O Jezu, zmieniłem sobie skrót jeszcze. Tak, i chcę w tym momencie moją wierną, kochaną kuszę. O nie, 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 nie. Shit. Dobra. Nie mam pojęcia, co mu zrobiłem, ale podziałało i to się liczy. Ej, tak, totalnie właśnie to Ezio mi zrobić. Dobra, spadamy na górę.
Tak, definitywnie spalanie tej wieży wpierw będzie łatwiejsze niż podkradnięcie się do męża tamtej panienki. I wiecie, teraz ta babka sobie ta, e, tak myśli, patrzy na to wszystko. Kurde, poprosiłam go, żeby ściągnął ulotki, a on wysadził wieżę. Może w sumie było w tym troszkę przesady. O Jezu, wow! Czemu jeszcze gonicie? Hej, dupki! What the fuck? A są ci. Są nasi kumple, nasi przyjaciele. Bierzcie ich. Potrzebuję miejsca do ukrycia się. Ciekawe, czy jest to jakiekolwiek takie miejsce. Czy będę biegał jak idiota? O, będę biegał jak idiota, bo oczywiście, że nie ma tutaj takiego kuźwa miejsca, bo po co miałby być, prawda? Po co dać jakieś sensowne miejsce, gdzie mógłbym się ukryć? Nie, mam szczere pole przed sobą, wiadomo, najlepiej, kuźwa. Jezu, jeszcze biegną, o co tu kuźwa chodzi? Dobra, jest. Jesus. O, moje ludki tutaj sobie biegają, widzę. Zarżnęli jakiegoś strażnika. Elegancko. Trzeba by ich wylewelować. W sumie teraz mam wieżę tutaj odblokowaną, więc można właśnie to zrobić. O, i akurat proszę, przy tym. Dobra, wyślemy od razu naszych patałachów na questy. Jak się rozwijacie, panowie i panie? W sensie panowie i jedna pani konkretnie. A będziesz miał najlepszą zbroję, proszę bardzo. Tak o ciebie dbam. Doceń to. Dobra, zlecenia time. Dobra, zobaczmy, gdzie mamy te, wiecie, z gwiazdką, to takie lepsze. Pie-, no, pią-, w sumie pięciopoziomowe, może, może? He? Mamy już troszeczkę... O nie, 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 to jest o wiele za mało. Czteropoziomowe, no może szybciej, może... O! czterdzieści, osiemdziesiąt i możemy dać, nie wiem, jakiegoś piątaka, tak jako wsparcie. Go. O, po-, kolejna czwóreczka. I piątak jako wsparcie.
Okej. Wszyscy elegancko rozesłani. Mam nadzieję, że na przykład kolejny quest nie będzie wymagał użycia właśnie asasynów rekrutów. To by było... To by było bardzo niefrasobliwe, ale no. Ulepszmy wszystko w okolicy, skoro już jesteśmy, zaraz odbierzemy przy okazji kasę z banku. Nowych sakiewek raczej nie ma, bo przecież kupowaliśmy nie tak dawno temu.
I'll have you looking like grand ambassadors to Il Papa in no time.
Hey, what are you on about?
W sklepach krawców zwiększył się zapas przedmiotów, okej. To zaraz jeszcze zerkniemy, bo tutaj skoro mamy jakieś nowe przedmioty, to czemu by nie zerknąć? Dobra. No, ale tylko jeszcze jeden bank na mapie świata został do odnowienia. I tu mamy Dottore. Pana lekarza kochanego.
I can also.
Mm, mm, mm. Uleczymy się.
That's better for now. Eventually.
Ale to jeszcze zerknijmy do krawca, skoro gra twierdzi, że większa zniżka u medyka, okej. To przydatne.
The best at your fingertips.
Co tutaj masz, kolego? O, proszę, pas na noże. O. Nie, żebym używał noży, nie? Czy coś, ale... You know. Nie, żebym używał trucizny, nie, żebym używał wielkiej broni, ale no. Eh. Z jednej strony fajnie było troszeczkę pobujać się w innych szatach, ale kurde, lubię tą standardową biel asasyna. No to no po prostu jakieś takie, nie wiem... No to, to w końcu to się kojarzy z tą serią, jakby nie patrzeć, nie? Tak, tak, ponownie. Ezio, jego niechęć do podwójnych zabójstw. Dobra. W sumie rachunek taki sam, gościu i tak zginął. Pojawił się August. Oj, i ma kuźwa przyjaciół, widzę.
Who has been tearing down my signs?
Don't lose him again!
I want him dead!
Go! Ora!
No.
Su, non essere timido.
O Jezu. A! No chcę swój topór. O! Uuu, o ty kuźwa gnoju. Tak się bawimy, tak się bawimy. No to jak ja się kuźwa z wami pobawię. Zabawa! Pyk. Sayonara.
Requiescat in pace.
Kolejna postać od multi. Z epicką brodą. Nie, to jest kuźwa epicka broda, nie? O, patrzcie, jak się chce przeciągnął po niej ręką. Taka epicka jest, nawet Ezio to docenił. O, zapomniałem, że miałem go zabić ukrytym ostrzem. No nic, bywa. Okej, whatever, whatever. W każdym razie. O, mamy kolejnego asasyna do zrekrutowania. I to wła-, no, generalnie dobra, przejdziemy kawałek po prostu dalej i wszystko sobie pokupujemy. Potem zrekrutujemy asasyna. I jeszcze w tym odcinku polecimy sobie z misją chyba do Krystyny. Znaczy, dobra, nie. To jest hektar i nie po drodze wszędzie, więc skończymy po prostu na rekrutacji asasyna i odnawianiu budynków.
Come, friends. Here the customer is always right.
Hey, what game are you playing, imbecile?
Okej, wybaczcie przerwę. Nie ma tak zadzwonić do kogoś tylko po to, żeby zapytać się, czy ktoś do mnie dzwonił.
Condemn the man's intestines to the ox that leads the parade.
Przestańcie mnie popychać, wy, wy brutale, wy. Idę zabić waszych kumpli teraz, za karę. Jezu, nie wierzę, to kobieta? Tak, to kobieta! Join the Brotherhood.
The liberation of Roma has begun.
I thank you. It would be an honor to fight alongside you, Signore.
To jest okej. W końcu.
Quality of our stitching is legendary.
Oczywiście teraz trzeba będzie tą asasynkę wysłać na jakąś me-, na jakieś mega łatwe misje. Bo wszyscy inni są już wytrenowani, w sumie tylko ona będzie miała teraz pierwszy poziom, więc no to jest, to jest niefajne. Podoba mi się to, jak, z jaką łatwością ta gra spawni właśnie okazję do pomocy cywilom na naszej drodze, co jest akurat fajne. Szkoda, że zawsze ta pomoc ogranicza się do, do wybicia atakujących, e, tą osobę templariusza, ale no, wszystkiego mieć nie można. Poodnawiajmy wszystko, jak już tutaj jesteśmy. Niech ludzie się cieszą nowymi sklepami, w których mogą, wiecie, zaopatrywać się w nowe rzeczy.
Why not have a statue in the
Czy jest jakieś obrazy naszego, naszej uberkryjówki? No, proszę, obleśny obraz za siedem tysięcy. A, biorę. Kto bogatemu zabroni? Święty Sebastian wygląda kuźwa jak, jak, nie wiem, jak moja sąsiadka czy coś takiego, nie mam pojęcia, o co chodzi.
A pleasure doing business.
No, na pewno przyjemności nie będzie z patrzenia na te obrazy, no kuźwa, przecież Jezu Chryste. Najważniejsza sprawa do odnowienia, czyli oczywiście przejście. Nie mam pojęcia, w jaki sposób te przejścia, w jaki sposób, nie wiem, wpływają na ilość kasy, którą zarabiamy z Rzymu, ale no. To działa i to się liczy. I kowal również odnowimy. Jak tylko oczywiście znajdę to stoisko. O, jest tutaj, proszę bardzo. Ta animacja odnawiania była fajna za, nie wiem, za pierwszym, drugim, piętnastym razem. Teraz już jest irytująca.
I've got
Zobaczmy, czy gościu ma coś nowego, bo w sumie nie sprawdzałem. Dobra, na, naprawmy sobie nasz aktualny sprzęt. O, dobra, proszę. Mamy cały set. Hell yeah. No, znowu jest to widzicie, ten, ten sam jakby skórzany naramiennik, skórzana zbroja, tylko że z po prostu jakimiś tam metalowymi mm, ozdobami. Uzbrojenie. Ma broń, puginał. Czemu jest taki gówniany? Kuszę już mamy. Amunicja. No to amunicję się sobie bierzemy. Przydałaby się na przykład, nie wiem, większa sakiewka na właśnie bomby dymne. To było mega spoko. Dobra. Jakieś nowe mieczorsy? A, no tak, teraz mamy dostęp do broni ciężkiej. Tak, aby ktoś, nie wiem, ze szybkiego super asasyna, jakim jest Ezio, chciałby zrobić wolnego woja z wielkim mieczorem za pazuchą, to proszę bardzo, można, można.
There you go, sir. Mention me to your amici.
Dobra, i generalnie tutaj definitywnie sobie zakończymy. Ja pójdę odblokować sobie jeszcze ten tunel, ale to już poza ekranem. I spotkamy się przy misji Krystyny, tak mi się wydaje, tak, przy misji Krystyny, ewentualnie może będziemy kontynuować w sumie wątek Bartolomeo? Nie wiem, nie jestem pewien. Dobra, to nie, dobra, póki co rób, róbmy sobie questa głównego. Ja po drodze i tak zahaczę o ten właśnie e, punkcik, ale tyle ode mnie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Dzięki za uwagę i do zobaczyska w kolejnych odcinkach Assassin's Creed Brotherhood u mnie na kanale. Na razioneczko.